Dziękuję uprzejmie. Karol Piekutowski. Ja reprezentuję Fundację AED Szansa dla Serca. To jest organizacja, która zrzesza ludzi, którzy chcą mówić o tym, jak ratować życie właśnie w takich ulicznych warunkach. Jest wśród nas kilku wolontariuszy, którzy razem z nami, z Państwem poćwiczą za chwilę. Zaprosimy Państwa do drugiej sali, część z Państwa, bo poproszę od razu na początku, żeby te dwa stoliki z nami zostały już do końca, a resztę Państwa do drugiej sali poproszę. I chcemy Wam rzeczywiście pokazać praktykę, jak to sami możecie zrobić. Będziecie mogli sprawdzić swoje umiejętności, kto już je ma, kto ich nie ma. Bez żadnych kompleksów powinniście po prostu troszeczkę popracować i mam nadzieję, że się nieco przynajmniej spocicie, wtedy będzie to dobry efekt. Dzisiaj chciałem nawiązać do tego, co pani profesor powiedziała. Dzisiaj w Stanach Zjednoczonych ruszyła kampania społeczna, która została zorganizowana przez chłopaka, który 2 lata temu w czasie meczu baseballowego na boisku dostał piłką w klatkę piersiową. I to była przyczyna zatrzymania krążenia u niego. Żeby nie jego trener, który znał podstawy pierwszej pomocy. Podstawy, naprawdę. Wiedział, że trzeba ucisnąć klatkę piersiową w jakim tempie, mniej więcej na jaką głębokość i że trzeba mieć usztywnione łokcie i w tempie 100 na minutę, w tempie Stayin' Alive, Bee Geesów uciskać klatkę piersiową tego chłopaka i po kilkunastu minutach, kiedy przyjechało pogotowie, po prostu można było go uratować. I to była krytyczna w ogóle, krytyczne działanie dla jego życia. I się udało. I on dzisiaj po 2 latach, w drugie swoje urodziny, jak to mówi, zaczyna działać i namawia wszystkich, zaczyna od Nowego Jorku, wszystkie szkoły mają uczyć się pierwszej pomocy, mają być wyposażone w defibrylatory automatyczne po to, żeby właśnie zmniejszyć ryzyko i zwiększyć prawdopodobieństwo przeżycia ofiar nagłego zatrzymania krążenia. Ja dosłownie w kilku slajdach chciałem Państwu o paru takich rzeczach najważniejszych powiedzieć. Połowa wszystkich zgonów, na pewno doskonale sobie Państwo z tego zdajecie, bo często w grupach, które nie zajmują się na co dzień tematyką medyczną, oni w głowach mają główne przyczyny zgonów w ogóle na świecie i w Polsce wypadki drogowe. To jest pierwsza przyczyna zgonów, jaka ludziom przychodzi do głowy. Druga, nowotwory. I dopiero gdzieś tam na końcu czasami przychodzi do głowy, oczywiście zdarzają się przypadki, kiedy ludzie wiedzą doskonale. Połowę wszystkich zgonów w Polsce spośród ponad 300 tysięcy to są Mają przyczyny sercowo-naczyniowe. Bezpośrednią przyczyną śmierci 40 tysięcy osób w Polsce jest nagłe zatrzymanie krążenia. To są statystyki podawane i publikowane przez Europejską Radę Resuscytacji w skali ogólnoeuropejskiej. One tutaj zostały przeliczone na populację w Polsce, a jednocześnie potwierdzone przez Główny Urząd Statystyczny. Tak? To rzeczywiście jest taka skala. 40 tysięcy ludzi rocznie w Polsce umiera, bezpośrednią przyczyną jest nagłe zatrzymanie krążenia. Większość przypadków tego zatrzymania krążenia ma miejsce poza szpitalem, na ulicy, w domu, w szkole, w różnych miejscach. 97% ofiar zatrzymania krążenia, nagłego zatrzymania krążenia umiera, ponieważ albo pomoc nie przybywa na czas, czyli pogotowie przyjeżdża po 12, 15, czasami krócej, ale mimo wszystko tutaj, tak jak pani profesor opowiadała, ten czas ma wielkie znaczenie i to kiedy zostanie podana profesjonalna pomoc, to jest szalenie istotne, ale te pierwsze 3-4 minuty są szalenie istotne i mają tutaj wielkie, wielkie znaczenie, ponieważ to, co musimy zrobić, to zdać sobie sprawę, że ten problem nie dotyczy tylko osób starszych, tylko osób bardzo schorowanych. Często nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy chorzy i tego typu sytuacje, jak ta, którą teraz Państwu zaprezentuję, dopiero są pierwszym objawem. To jest piłkarz. Głównym bohaterem tego filmu jest piłkarz Miklós Fehér, 24-latek wtedy, mój równowieśnik. Chłopak, który no, przed nim cała kariera, świat piłkarski, grał, to jest Węgier, grał w reprezentacji Hiszpanii wtedy, Portugalii i na boisku nagle po odgwizdanym faulu po prostu się przewrócił. Nagle, w ogóle nie było żadnych oznak. Przed chwilą się uśmiechał, teraz leży i podjęto akcję resuscytacyjną. Jak widzicie Państwo, kto się na tym zna, to widzi, że tempo ucisków było zbyt szybkie, były przerywane te uciski, to nie była właściwa resuscytacja. Tam nie było też defibrylatora. Ten człowiek zmarł. Potem po sekcji okazało się, że miał wadę serca, której nie był świadom. Tak? I to jest w ogóle osobny problem i podejście do sportu, to co się działo w ubiegłym roku, jak pamiętacie Państwo tu w Warszawie, na maratonie warszawskim, Biegnij Warszawo. No, ten obszar wymaga jeszcze osobnej pracy i wielu, wielu pewnie godzin dyskusji. W każdym razie widać skutki. Czy możemy to zmienić i czy Można uratować chociaż część z tych 40 tysięcy osób. Można. Część można. Gdybyśmy sobie wyobrazili taką idealną sytuację, że wszyscy ludzie w Polsce znają podstawy pierwszej pomocy i mają w pobliżu defibrylatory automatyczne, no to można byłoby przypuszczać, że rzeczywiście tak jak jest na lotnisku Chopina w Warszawie, gdzie 100% osób, u których wystąpiło nagłe zatrzymanie krążenia, przeżywa. Ponieważ tam AED jest 100 metrów od każdego punktu na lotnisku, ponieważ ludzie, którzy tam są, często mają świadomość tego, co to jest AED i potrafią go użyć. Były przypadki, na pewno w mediach Państwo słyszeli, że na lotnisku stewardessa uratowała pasażera z Kuwejtu, że jakiś pasażer użył defibrylatora, a potem cały system, który jest z tym sprzężony, ratownicy, którzy tam są na miejscu, dwie karetki z defibrylatorami, teletransmisja danych, która pozwala po prostu błyskawicznie przesłać dane do pracowni hemodynamicznej. Ten system działa i wtedy ratujemy 100%. Oczywiście pewnie będą zawsze przypadki, które się wymkną, ale według Europejskiej Rady Resuscytacji, jeżeli na miejscu jest defibrylator, jeżeli szybko zostaje udzielona pomoc i resuscytacja, do 85% ludzi jesteśmy w stanie uratować, więc jest naprawdę o co walczyć. Pierwsza pomoc to, jak Państwo wiecie, uciski klatki piersiowej, oddechy, które też nie muszą być konieczne, tak? To nie jest coś bardzo koniecznego. Najważniejsze są uciski i użycie defibrylatora. To o defibrylatorze za moment. Halo? Proszę o pomoc!
Halo, proszę pana, czy pan mnie słyszy? Halo, proszę pana.
Drodzy Państwo, sytuacja nietypowa. Młody mężczyzna nagle upada. Dla nas chwila konsternacji, zastanowienia, a dla niego tak naprawdę czas zaczyna tykać. Te 4 minuty, o których mówiliśmy, rozpoczynają się już w momencie, kiedy dojdzie do zatrzymania krążenia. W tym momencie został dostarczony defibrylator AED.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Odklej białe elektrody od szarego pudełka. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Odsuń się od pacjenta.
Proszę się odsunąć.
Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta.
Proszę się odsunąć, będzie doładowanie.
Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk.
Raz, dwa, trzy.
Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta.
Wezwanie pan pogotowie, tak?
Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji Potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość 5 cm. Masuj zgodnie z rytmem. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj. Oddychaj. Kontynuuj masaż serca.
Drodzy Państwo, jak widzicie, wcale nie musimy być zawodowymi ratownikami. Wcale nie do końca musimy znać wszystkie procedury, które są potrzebne do wykonania. Jedyne, co było potrzebne do tego, żeby uratować życie temu człowiekowi, to podjęcie tego pierwszego kroku, tak? Czyli podejście do poszkodowanego, ocena jego stanu przytomności, ocena oddechu, szybkie dostarczenie defibrylatora AED. Jeżeli nie wiemy, nie potrafimy, boimy się go użyć, włączmy go po prostu, a on dalej, tak jak Państwo słyszeliście, poprowadzi nas do sukcesu tak naprawdę.